Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostyni.
Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Panie nasz, przez wieczny czas.
Serc królu, serc królu, serc królu, Tobie sława, potęga, triumf, cześć. Sława, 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 dopóki światów wielkich ma wieczności błyszczy gwiazd. Tobie serce Boże, święty, święty, brzmi w pokorze.
A on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi, dzień się już nachylił. Wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im sprzed oczu. Rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał.
Chwalcie Pana wszyscy, wy z niebieskich gór, wojska niezliczone, wy anielski chór. Słońce, księżyc, gwiazdy świecą w dzień i noc. Chwalcie Pana swego, chwalcie Pana swego, chwalcie Jego moc, chwalcie Jego moc.
Chleb, który łamiemy, jest udziałem w ciele Chrystusa. Spraw to nasz Ojcze, by się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował.
Roku Pańskiego tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Szesnastego, odkąd granice Przeważnej Republiki Polskiej na karcie Europy po raz wtóry nakreślone zostały. Ławnicy i radni miasta, jako też burmistrz w Radzie Miejskiej zasiadający na sali posiedzeń, ofiarują miasto swoje Najświętszemu Sercu Jezusowemu.
Twoje, Panie, uczcz i spełnij swoje, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie.
Święty mocny, nieśmiertelny, majestacie swym niezmiernym, majestacie swym niezmiernym.